Kobieta narcyz będzie cię zastraszała. Witam. W sytuacji, w której wychodzi się często i bardzo dużo z dziewczynami, z nowymi dziewczynami i tak dalej, no bardzo szybko można pojąć, odkryć, że z daną dziewczyną coś jest nie tak. Bo widzisz, tego nie zobaczysz może gdy spotkasz się z jedną dziewczyną, może jest to twoje pierwsze spotkanie w życiu i po prostu możesz stwierdzić, że jest to normalne zachowanie, bo nie masz punktu odniesienia, wiesz? Natomiast ja powiem ci szczerze, że gdy spotykam się z dziewczynami, poznaję te dziewczyny, no to powiem ci, że naprawdę już na pierwszym spotkaniu często można zobaczyć, że z dziewczyną jest coś nie tak. I widzisz, dzisiaj poruszę ci pewną kwestię, którą posiadają naprawdę prawie wszystkie, naprawdę nie pamiętam normalnej dziewczyny, która by poruszała taką kwestię. Widzisz, no dlatego zawsze ja mówię, że gdy przykładowo spotykasz się z dziewczyną, która przed tobą nie miała żadnego faceta, tak naprawdę unikasz wielu, wielu, wielu metod, nazwijmy to zastraszania, bo zobacz, wyobraź sobie, że spotykasz się z zaburzoną dziewczyną, która już ma duży przebieg, no to widzisz, najczęściej ona może cię zastraszać właśnie mówiąc, opowiadając o byłych facetach, o facetach, z którymi gdzieś tam się spotkała i widzisz, jest to zaburzone, bo widzisz, normalna kobieta, gdy jest otwarta na nową relację, rozumiesz, gdy jest otwarta na nową relację, no nie wciąga w nią jakichś starych brudów, no nie? No chyba to jest logiczne. Ale ktoś powie, nie szukaj logiki tam, gdzie jej nie ma. No tak, ale normalne dziewczyny mają taką zasadę, że nie wrzucają do nowej relacji starych śmieci. Rozumiesz? To, co było, już nie wróci. Tylko widzisz, zaburzone kobiety tak naprawdę mają właśnie te zaburzenia, że co byś nie powiedział i tak dalej, one tego nie zrozumieją. One potrzebują zastraszyć ciebie. W jakim celu? O tym dowiesz się później.
Zacznijmy od początku. Przychodzisz na spotkanie z normalną dziewczyną. Widzisz, ta dziewczyna nie będzie ci opowiadała o jakichś byłych facetach. Nie będzie ci mówiła o jakichś nieudanych relacjach. No bo po co? Rozumiesz? Ona będzie po prostu dojrzała. Ona jest normalna. Ona po prostu będzie skupiała się na tu i teraz. Rozumiesz? Wyszła z tobą, bo jesteś ciekawy, jesteś interesujący. Więc normalna dziewczyna wyrzuciła śmieci do kosza. Rozumiesz? Natomiast gdy trafiasz na zaburzoną kobietę, ona tak naprawdę śmieci przynosi ze sobą. Rozumiesz? Ona przynosi śmierdzące, brudne śmieci ze sobą. Rozumiesz? Bo ona nie wyrzuciła śmieci. Ona nie wyrzuciła śmieci. Rozumiesz? Więc jeśli ona tych śmieci nie wyrzuciła, to będzie oczekiwała, że ty zrobisz to za nią. Ale jak ty masz za nią to zrobić, skoro to nie są twoje śmieci? Rozumiesz? To są twoje śmieci. Dlaczego przynosisz te śmieci i każesz mi je wyrzucać, skoro ja nie uczestniczyłem w tworzeniu tych śmieci? I na czym to polega? Widzisz, zaburzona kobieta, przychodząc na spotkanie, pierwsze spotkanie, może poruszać kwestię byłego faceta. Naprawdę miałem takie sytuacje, w których gdzieś tam po pół godziny rozmowy z dziewczyną nagle ona zaczęła poruszać jakieś kwestie byłego faceta. Rozumiesz? Byłego faceta. Ja dzisiaj mówię już takiej dziewczynie, że słuchaj, jeśli nie zakończyłaś relacji mentalnie z byłym facetem, to nie ma szans, żeby między nami cokolwiek wyszło. Bo ty wciąż masz ze sobą te śmieci. To jest red carpet, rozumiesz? Ja rozkładam tej dziewczynie czerwony dywan. Naprawdę. I widzisz, Tak naprawdę, jaki jest cel tego, że dziewczyna ci o tym mówi? Widzisz, często jest tak, że są różne typy, mechanizmy poruszania kwestii byłych innych gości. Widzisz, może być tak, że dziewczyna przykładowo mówi, że jej były siedzi w więzieniu i widzisz, już możesz się poczuć niekomfortowo. Myślisz sobie, że jakiś kryminalista. Może ona ci powiedzieć, że słuchaj, kiedyś gdzieś tam spotykałem się z jakimś tam chłopakiem, zostawiłam go i tak dalej i poszłam na spotkanie z innym chłopakiem i tamten nas znalazł i pobił tego chłopaka. Może być tak, że dziewczyna powie, słuchaj, mój były nie chce mnie zostawić, najprawdopodobniej będzie do ciebie dzwonił, będzie ciebie śledził, bo spotykasz się ze mną i ja po prostu nie potrafię się od niego odczepić i tak dalej. Rozumiesz? Może być tak, że będzie mówiła, że wiesz co, mój były to był taki nieudacznik, w ogóle ja musiałam wszystko za niego robić i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? To wszystko to są śmieci. To wszystko to są śmieci. Jak doskonale znamy z poprzednich gdzieś tam nagrań, doskonale wiemy, że jeśli dziewczyna źle mówi o tamtych byłych, to gwarantuję ci, że będzie mówiła źle o tobie w najbliższym czasie, gdy po prostu ty też dojdziesz do tych samych wniosków, co tamci faceci, rozumiesz? Więc w jakim celu ta kobieta porusza takie kwestie? W jakim celu kobieta zaburzona porusza takie kwestie? Widzisz, ona porusza takie kwestie po to, byś zaczął się bać. Może być tak, że dziewczyna nie miała nigdy żadnego faceta, ale jest zaburzona. I może być tak, że będzie mówiła, że jej matka ciebie nie lubi. Ale pomyślisz sobie, no jak może mnie nie lubić, jak mnie nawet nie zna, jeszcze mnie nie poznała. Rozumiesz? Może być tak, że powie coś, że no wiesz co, mój ojciec jest strasznie taki ciężki i po prostu nie możesz mnie odwozić pod dom, bo jak cię zobaczy, to może po prostu podejść, zacząć po prostu krzyczeć na ciebie i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? I już znowu wzbudzanie w tobie strachu. Może być tak, że dziewczyna powie, że Kiedyś ktoś do niej zagadał, nie mógł się odczepić i tak dalej, i tak dalej. I znowu wzbudza w tobie jakiś gdzieś tam strach, bo ty do niej zagadałeś i myślisz sobie, że jesteś jakiś dziwny. Rozumiesz? I to jest właśnie zakładanie w tobie, zasiewanie w tobie takiego ziarna strachu. Rozumiesz? Ziarna strachu. Byś się bał. Widzisz, gdy się boisz, można tobą łatwiej sterować. Rozumiesz? Gdy się boisz, można tobą łatwiej sterować. Widzisz, często bitwy nie wygrywa się wytrwałością, siłą, techniką, lecz psychiką, rozumiesz? Spojrzeniem. Widzisz, tacy bokserzy często są naprzeciwko siebie skonfrontowani i jeden patrzy drugiemu w oczy. I najczęściej jest tak, że ten, który pierwszy spuści wzrok, tak naprawdę już psychicznie przegrał. I tak naprawdę to, co się dzieje na ringu, to już jest tylko przypieczętowanie tego, co już nastąpiło przed walką, rozumiesz? On go rozwalił psychicznie. Widzisz, często jest tak, że gdy przykładowo idziesz przez miasto i podchodzi do ciebie jakiś, nazwijmy to, gościu, to widzisz, on najpierw zaczyna przykładowo ciebie wyzywać. On zaczyna wjeżdżać na twoją psychę słowami, rozumiesz? I często jest tak, że gościu może być od ciebie mniejszy, możesz mu bez problemu poskładać ryja, ale przez to, że on zaczął ciebie wyzywać, zaczął najeżdżać na ciebie, krzyczeć i tak dalej, zaczął cię obrażać i tak dalej, mówić, że jesteś słaby, to w tym momencie, jeśli masz słabą psychę, to on wygrał, bo ty się będziesz bał takiej osoby. Rozumiesz? To jest właśnie to, że często jest tak, że gdy ktoś na nas krzyknie, gdy ktoś podniesie głos, powie coś stanowczo, to często zaczynamy się bać takiej osoby. Przez co często ta osoba wywiera na nas wpływ. Rozumiesz? Manipuluje nami, bo się tej osoby boimy. Rozumiesz? Boimy się. Boimy się dlatego, bo ta osoba ma nad nami psychiczną przewagę. Rozumiesz? Dlatego widzisz, jedną z takich technik siły, to jest silna psychika. Widzisz, kobiety nie mają w sobie siły, żeby poskładać faceta. Rozumiesz? Dlatego kobiety nauczyły się atakować facetów psychicznie, wjeżdżać na ich psychikę. Rozumiesz? Bo dzięki temu tak ona może powalić takiego wielkiego koksa, rozumiesz? Ona nawet nie użyje siły. Ona go psychicznie zniszczy. Widzisz, często właśnie relacje z kobietami narcystycznymi, zaburzonymi polega na tym, że ona ciebie niszczy psychicznie. Ty już masz dosyć. Ty już po prostu zgadzasz się na wszystko, by ona przykładowo nie krzyczała, by ona nie odmawiała seksu, by ona po prostu nie zaczęła ciebie obrażać. Rozumiesz? Ty zrobisz wszystko dla świętego spokoju. I właśnie w tym momencie złamała ciebie psychicznie. W tym momencie twoja psychika nie istnieje. Twoja tarcza ochronna nie istnieje. Została zniszczona. Myślisz, dlaczego są faceci, którzy się wieszają, popełniają samobójstwa po porzuceniu przez kobietę, czy w trakcie? Widzisz, bo ta kobieta znęcała się nad nimi psychicznie. I często, widzisz, ciężko jest udowodnić, że ktoś tą osobę torturował psychicznie. Widzisz, powinny powstać paragrafy na znęcanie się psychiczne, rozumiesz? Bo o ile ataki fizyczne widać, rozumiesz? Widać, tak po prostu znęcanie się psychiczne często nie widać, rozumiesz? Przez co tak naprawdę wielu, wielu, wielu zaburzonym kobietom udaje się uniknąć odpowiedzialności. Rozumiesz? Jest setki, tysiące albo miliony kobiet, przez które jakiś facet odebrał sobie życie, bo ona go po prostu dojeżdżała psychicznie. Rozumiesz? Te długi skąd się biorą? Właśnie z tego, że ktoś ma słabą psychikę. Nie potrafi powiedzieć nie. Nie potrafi odmówić. Bo dziewczyna w momencie, gdy on odmówi, zacznie mu marudzić, jęczeć, obrażać go. Może miałeś taką sytuację, w której dziewczyna ci powiedziała, że ty taki słaby jesteś, ja w ogóle nie wiem, jak ty możesz, ty jesteś taki słaby. I na początku możesz się z tego śmiać, ale kropla drąży skałę. I po pewnym czasie, rozumiesz, miękniesz. Dlatego zawsze mówię, jeśli jakaś kobieta znęca się nad tobą psychicznie, rozumiesz? Psychicznie obraża cię, mówi na ciebie złe rzeczy. Widzisz, jeśli dziewczyna przykładowo powie ci, że jesteś głupi, to dla mnie to już jest Red flag, rozumiesz? Ja jej mówię arrivederci nara. To już jest znęcanie się psychiczne. Dlaczego ona mnie obraża? Jasne, możesz odpowiedzieć, sama jesteś głupia. Ale widzisz, ona zaczęła, ją to zabolało. Rozumiesz? Ona zaczęła, to ciebie to zabolało. A jeśli zrobiłeś jej metodę lustra, to już to, jakby to powiedzieć, nie będzie działało tak na nią, jak właśnie to zadziałało na ciebie. Rozumiesz? Dlatego widzisz, zaburzone kobiety często przynoszą śmiecie na spotkania. Rozumiesz? I naprawdę słyszałem wiele, wiele, rozumiesz? Wiele. I po prostu nie wierzyłem, że można tak komuś mówić, rozumiesz? Widzisz, znęcanie się psychiczne to także nieodpisywanie, nieodpowiadanie, rozumiesz? I o ile przykładowo dziewczyna raz ci nie odpowiedziała, nie odpisała, można ją olać na zawsze, o tyle jeśli dziewczyna przychodzi na spotkanie, często rozmawiasz z nią normalnie, to ona przynosi właśnie te brudy. I widzisz, powinieneś jej powiedzieć, słuchaj, ja nie będę tego słuchać. Jeśli jeszcze raz tak powiesz, to po prostu ja idę. Idę stąd, rozumiesz? Już więcej mnie zobaczysz. Często po prostu trzeba dać kobiecie taki po prostu liść, z liścia ją, rozumiesz? Trzeba jej wytłumaczyć, że nie wolno jej tak mówić. Mówić, bo ona w tym momencie przejmuje nad tobą w pewnym sensie kontrolę. No bo widzisz, mówi ci coś, może ty się boisz, opowiada ci jakąś historię, rozumiesz? I w tym momencie miękniesz, rozumiesz? Miękniesz. I widzisz, taka dziewczyna nie jest normalna. Bo gdyby była normalna, to by nie przynosiła ze sobą śmieci. I gwarantuję ci, że ona każdej osobie tak samo robi. Więc widzisz, zazwyczaj gdy poznaję dziewczynę i ona nie ma koleżanek, rozumiesz? Nie ma koleżanek. Wyobraź sobie, że są dziewczyny, które mają powyżej 20 lat i one nie mają koleżanek. I pierwszym punktem zawsze tego, że jakaś dziewczyna jest zaburzona, jest to, że ona nie ma koleżanek.
Rozumiesz? I o ile gdzieś tam w wieku nastoletnim dziewczyna chodzi gdzieś tam do szkoły i te, nazwijmy to, znajomości będą takie wymuszone, nawet jeśli ona jest takim kwasiorem, toksik i tak dalej, to tak, i tak jakieś tam dziewczyny się będą z nią kolegowały, bo po prostu razem będą chodziły do szkoły, może będzie gdzieś tam grała w jakąś piłkę i tak dalej. I to, jakby to powiedzieć, jest takie, nazwijmy to, wymuszone, rozumiesz? Może ty tak miałeś, że chodziłeś do liceum, kogoś bardzo nie lubiałeś i tak dalej, no ale i tak musiałeś gdzieś tam z nim siedzieć na tych lekcjach, gdzieś tam ćwiczyć na WF-ie czy coś, może się spotkali gdzieś tam, spotkaliście się gdzieś tam na mieście w knajpie, to sobie powiedzieliście siemanko i tak dalej, rozumiem, gdzieś tam jakiś kontakt od słowa do słowa, dwa słowa i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? To jest właśnie to. To jest właśnie to. Ale później jak jesteśmy starsi, tak naprawdę my sami decydujemy, kogo chcemy mieć obok siebie. Rozumiesz? Nikt normalny nie dopuści w późniejszym etapie życia kogoś, kto będzie mu po prostu podkładał kłody, rozumiesz? Pod nogi. Naprawdę. Wyobraź sobie, że twój kumpel ma firmę. No to będzie się otaczał ludźmi, którzy, jakby to powiedzieć, będą go wspierali w tym rozwoju, w tej firmie. Nie będzie przebywał z ludźmi, którzy przykładowo będą próbowali mu tą firmę zniszczyć, rozumiesz? I jeśli on wyjdzie z jakąś osobą, która mówi, ty masz słabą firmę, weź tam tego, ja ci okna wybiję, czy coś tam i tak dalej, no to gwarantuję ci, że on nie będzie dłużej przebywał z tą osobą, rozumiesz? Właśnie na tym to polega. Więc jeśli kobieta nie ma koleżanek, rozumiesz? Nie ma koleżanek. Nie ma koleżanek, to znaczy, że coś z nią jest nie tak. Jedyna deska ratunku tak naprawdę dla tej osoby to są faceci, płeć przeciwna, bo ich może manipulować na seks. Rozumiesz? Bo jest wiele stulejarzy, którzy po prostu za seks z piękną dziewczyną są w stanie nawet swoją duszę oddać. Rozumiesz? To jest właśnie to. I takie kobiety właśnie wykorzystują takich facetów. Rozumiesz? I to jest właśnie to. One piorą im mózg. Już od pierwszych sekund, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego jeśli dziewczyna obraża ciebie, mówi ci jakieś historie, w których po prostu czujesz się dziwnie. Czemu ona mi to mówi? Czemu ja to muszę wysłuchiwać? Czemu ona mnie tak zastrasza? Widzisz, miałem takie sytuacje, w których dziewczyna nie miała nikogo przede mną, ale była zaburzona. I mówiła mi o rodzicach. Rozumiesz? Straszyła mnie swoimi rodzicami.
Rozumiesz? I ja później, jak poznałem tych rodziców, powiem ci, ta matka była mega w porządku. Ojciec też mega w porządku, ale ona mi tak wyprała mózg, że ja myślałem, że oni udają. Rozumiesz? I ja w pewnym sensie bałem się jej rodziców. Rozumiesz? Tak mi wyprała mózg. I widzisz, i później ona mogła to wykorzystywać, że muszę ją przywieźć do domu o tej, o tej, bo jak nie, to ojciec się wkurzy. Rozumiesz? Wiesz, o co chodzi? I co ja robiłem? No przywoziłem ją o tej 10, rozumiesz? Pomimo tego, że czasem było tak, że spóźniłem się, cisza, nic, ale ona po prostu wrzuciła na mnie swój program, rozumiesz? To jest właśnie to, bo nie była normalna. Normalna dziewczyna, gdy powiedziała, słuchaj, ja muszę być o tej, o tej, bo no taką mam zasadę i tak dalej, wiesz co chodzi. No spoko, jasne, ale jak się spóźni 5, 10 minut, 15, no nic się nie stanie. Wiesz o co chodzi. Miałem takie sytuacje, że były normalne dziewczyny, gdzie jej matka dzwoniła, <laughs> no już wracam i tyle, okej, spoko. Rozumiesz? Dlatego widzisz, musisz słuchać, bo normalna osoba często też nie będzie mówiła o innych osobach źle. To jest właśnie to, dlatego ja zawsze powtarzam. Nawet jeśli kogoś nie lubisz, mów o tych osobach dobrze, bo to wtedy gdzieś tam świadczy o twojej normalności. Jeśli kogoś nie lubisz, to nie mów o tej osobie. Rozumiesz? Widzisz, ja nie przynoszę śmieci, zobacz, do nowej dziewczyny. Widzisz, ja poznaję bardzo dużo dziewczyn, ale widzisz, ja nie rozmawiam o byłych dziewczynach na spotkaniach, rozumiesz? Ja po prostu potrafię wyciągać tematy fajne z rękawa, ale nie poruszam kwestii gdzieś tam, bo a mógłbym, rozumiesz? Mógłbym po prostu, bo jaka to sztuka? No słuchaj, wiesz co, ostatnio byłem na spotkaniu i dziewczyna się lepiej od ciebie ubrała. No wiesz co, ty, wziąłem cię na spotkanie i tak dalej, no ale widzisz, ostatnio dziewczyna potrafiła za siebie sama zapłacić, no nie? A ty nie. I widzisz, ja mógłbym tak nawijać każdej dziewczynie, rozumiesz? No ale widzisz, ja nie jestem zaburzony. Ja nie przynoszę śmieci. To jest jej decyzja. Ja na bazie jej zachowania podejmuję dalszą decyzję. Dalszą decyzję o tym, czy ja się chcę z nią spotykać, czy przemęczę się i się z nią gdzieś tam prześpię, by później uciec, zostawić ją i tak dalej. Lub po prostu nawet nie warto, rozumiesz? Nie warto.
Dlatego no mówię, nie daj się zaszczepić tymi po prostu kwasami. Rozumiesz? Bo to powoduje, że łatwo jest tobą manipulować. Łatwo jest tobą manipulować, wiesz? A zaburzone kobiety zawsze będą właśnie mąciły. Rozumiesz? Bo one się tym karmią. One się karmią twoim cierpieniem. Dlatego widzisz, pierwsza oznaka zawsze, gdy z dziewczyną jest coś nie tak, jest to, że ona po prostu zastrasza ciebie. I to zazwyczaj już jest na pierwszym etapie znajomości, czasem nawet przy podejściu dziewczyna ci coś może marudzić. I jasne, możesz pokazać, że jesteś taki imperator, że olać to, jakby przyszedł, to bym go poskładał i tak dalej, spoko. Ale widzisz, to świadczy o tej dziewczynie, jaka ona jest. I gwarantuję ci, że nigdy nie wyjdziesz na tym dobrze. Bo to nie ustanie, rozumiesz? To nie ustanie. Później będzie jeszcze gorzej. Później będzie jeszcze gorzej, bo tu chodzi o to, żeby złamać twoją psychikę. Bo jeśli ona złamie twoją psychikę, to będziesz po prostu na jej posyłki, rozumiesz? Będziesz po prostu jej sługusem. Nie będziesz miał życia. Dlatego nigdy nie pozwól się złamać i po prostu eliminuj takie dziewczyny, bo gra jest niewarta świeczki.